Hej! Dzisiejszy materiał nagrywam dla Was przy pomocy smartfona, który aktualnie jest przeze mnie testowany. Sprawdzam w ten sposób, jak sprawuje się kamera i w jaki sposób nagrywany jest dźwięk. I dzisiaj, nagrywając tym smartfonem, złożymy ciężarówkę InPostu. Zapraszam.
Tak finalnie prezentuje się ciężarówka InPostu. Ma ruchome drzwi z obydwu stron. Faktycznie jeździ, co w sumie byłoby dziwne, gdyby nie jeździła, biorąc poprawkę na fakt, że ma koła. Naczepa jest otwierana, w środku znajdują się niestety tylko trzy paczki, co aż boli, biorąc poprawkę na fakt, jak długi jest to konstrukt. Osobiście uważam, że lepiej by było, gdyby było tych paczek sześć, siedem, żeby można było je powsadzać dla efektu jakby ciągnących się przesyłek. Sama naczepa jest również w pełni odczepialna, choć jest to ciut problematyczne zadanie i może bez problemu stać na, na dodatkowych nóżkach. Jest to całkiem ciekawy zestaw złożony z trzystu siedemdziesięciu siedmiu. Jest to całkiem ciekawy zestaw, szczególnie dla fanów zarówno InPostu, jak i większych pojazdów z naczepami. Cóż, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do zobaczenia niebawem.